Ojejku, coś się dzieje, słuchajcie. W ogóle siemaneczko, ja jestem Natrun, właśnie zrobiłem sobie taką popołudniową drzemeczkę. Więc właśnie wstaję z naszego małego, fajnego domeczku. Więc słuchajcie, no bardzo faj-, bardzo miałem fajny sen, że właśnie pojawiły się jakieś cztery nowe wysepki. Miałem taki sen, koniu, nie wchodź mi w głowę. I, no właśnie to był bardzo ciekawy sen, że jakieś dwie, czy jakie dwie. Na początku się zgenerowało dwie, a później kolejne dwie i cztery. I razem wszystkich cztery było. Więc zobaczcie, ja mam tutaj taką pereminkę fajną. Wcześniej jej nie miałem i nie miałem też oczywiście tego. Siemaneczko! No więc zostawcie pod tym filmikiem łapunię w górę, a ja se tańczę teraz. Pyk, pyk, pyk. Więc zostawcie łapunię, jak widzicie. Już tutaj ja postawiłem. Znaczy, kurde, nie ja, no, no postawił mój ludzik minecraftowy do mojego odcinka. Ten odcinek myślę, że... Be, what? Chyba to było, nie wiem. Ale kompletnie nie wiem. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy to było wcześniej? Słuchajcie, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy ta wyspa była wcześniej, czy ta wyspa była wcześniej i czy ta wyspa była wcześniej. I te wyspy wyglądają tak jak w moim śnie, znaczy są tyci podobne. Słuchajcie, wow. Tam chyba nic. Co? Widzę jakieś kraty? Co ta wyspa się powiększyła? Nie, to jest kolej... Au, jeszcze ognisko. Wow, to jest kolejna wysepka. Powiem wam, że jestem pod zachwytem. Kurczę, ta drzemka coś mi długa, bo chyba się już ciemno, tak trochę przyciemniło się. W ogóle ostatnio... Co? Co? Okej, czekajcie. E, co? E, jak to jest? M- mroczny miecz? Zaklęty ogień dwa i zmora... Czego? Stawongów cztery? Odrzut dwa? Nie łapię, słuchajcie, nie łapię. Tutaj jeszcze muszę coś zobaczyć. W ustawieniach pokojowe, okej. Bo bardzo chcę się dobudować na tamtą wysepkę. Tam też jest kurczak, juhu, kurczak. Kurczak nam się przyda. Znaczy nie przyda, tylko fajnie, żeby on tam jest, bo naprawdę, no naprawdę jest fajnie. Kurczę.
Jest... Nie, no naprawdę jest ten łoś, tak chyba, chyba to tak się nazywa. Już dokładnie nie pamiętam, ale no jest spoko. Jakieś nowe cztery wysepki w moim śnie były tak tydzień inne, ale były bardzo podobne. Powiem wam, że bardzo podobne. Więc okej, wychodzimy z naszego netherowego domku i lecimy na tamtą pierwszą wysepkę. Nie, no po co ja taki... Kurczę, dobra. Żeby, patrzcie, możemy też oczywiście zrobić o tak. Pyk, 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 pyk. I mamy właśnie więcej półpłytek. Tak to byśmy mieli, chyba było szesnaście drewna, a teraz mamy trzydzieści. Tylko oczywiście to są już półpłytki. No więc okej. O nie, jak tu wysoko, nie chciałbym teraz spaść, a mam taką dobrą zbroję i mieczyk. Okej. Myślę, że oglądaliście pierwszą część, drugą część. No bo naprawdę fajnie, jakbyście ją obejrzeli, jeśli ktoś jeszcze nie oglądał, więc zasubskrybujcie mój kanał. Co? W ogóle co to jest? Dobra. Nie wiem, zajrzałem, teraz to dokończę. Więc zasubskrybujcie mój kanał. Dajcie, wbijmy może pod tym filmikiem choć trzy łapeczki w górę. Nie wiem jak wy, ale trzy łapeczki w górę to nam właśnie bardzo wystarczy. Później myślę, że wbiliśmy, to będzie dla was challenge, wbijmy trzy łapeczki w górę, a później pięć łapeczek. Więc jeśli dobijemy do pięciu łapeczek, no to naprawdę będę zachwycony. Jeśli dobijemy trzy łapeczki, równa się, no kurczę, no może, nie wiem, pięć łapeczek, no równa się kolejny odcinek z tego. Znaczy z serii Skyblock Bojku, dobra. Więc no słuchajcie, więc subskrybujcie i dajcie tą łapeczkę w górę. Więc ja teraz wam tutaj zatańczę. Pyk, pyk, ok. Teraz zostawcie tą łapeczkę, jak widzicie, mój ludek już ją zostawił. Więc zobaczmy, co to jest. Co to? A to dym, ok. Wow, dzwony, deski dębowe, kotwica odrodzenia? Dobra, to mi się przyda. I to też mi się przyda. Ale na razie to lepiej zostawmy, bo mam jeszcze bardzo dużo tego i tego. Ok. Lecimy tu. Mamy jakąś kotwicę odrodzenia. No dobra, postawimy sobie na naszej głównej wysepce. Ok. Dobra, kotwica odrodzenia. Co ty mi robisz, kotwica odrodzenia? No chyba nic mi nie robi. Nie wiem, odradzam się czy coś.
To chyba to jest jak bedrock. Nie, to jest jak bedrock. Nie wiem, co to jest, nie wiem kompletnie. Dobra, budujemy się chyba na tamto. Bo już odcinek trwa sześć minut. O, zjem se pieczony kurczak. Dobra. No, zjem se. I co to jest? Kurde, w oryginalnym Minecrafcie się nie da tak. No dobra. Znaczy mi chodzi, że się nie da tak, że przygląda literką C i się tak przygląda, że jakby on patrzy przez, przez lornetkę. W oryginalnym się tego nie da. No to słabo jest, ale okej. Czy jesteśmy blisko wysepki? Nie wiem. Za chwilę się spojrzę. Boże, ile? Co? Owca spadła. O nie. What? Dlaczego tutaj? Co? Diamentowy miecz odrzuć dwa? Obrażenie przy ataku? Dobra, bierzemy ten. Ale że co to robi? Że to tak odrzuca? O nie! Zwaliłem owcę. Dobra, kurczaku, ja ciebie nie zwalę, obiecuję ci to. Więc okej. Co, co, co to jest? Patrz, to są jakieś spawnery, ale nie widzę co. Tam chyba jest owca, tu chyba jest kurczak, tu chyba jest krowa i świnia. Tak, chyba tak. Więc spoko. Tak, tutaj jest owca i tutaj oni... Wow! I tutaj ja mam pełno jedzenia, na przykład bewsztyk. Biorę sobie trochę bewsztyków i se trochę zjem, pojem. No naprawdę fa- e, tutaj jakiś był ha, fa, ha, fa, kurde, dobra. Mu, fachowiec, no. Kurczaki. Dlaczego ja mówię kurczaki, jak kurczak stoi obok mnie? Dobra, więc słuchajcie, no bardzo fajnie mi, to mi się podoba. Ja bym chyba takiego czegoś nie zrobił, to mi jakaś struktura mi się wygenerowała. Kompletnie nie wiem, co to jest, ale mi to się bardzo, ale to bardzo podoba. I ten diamentowy miecz na odrzucie dwa. To też mi się bardzo podoba. O nie, już w ogóle... What? Co ta liana będzie się tak ciągnąć? Za chwilę wam coś pokażę. Bo naprawdę to jest... Ej, co? Co? To jakaś kolejna wysepka. Nie wiem, czy się na niej budować. Ale okej. Za chwilę wam... O, o mały włos. Taki maleńki włosek. I bym spadł.
Dobra, lecimy se na shifcie. Dobra, nie na shifcie, żartowałem, ja nie jestem jakiś taki nubek. Więc okej. To, to se odkładamy, bo to jest bedrockowe, więc ja tego nie chcę. Ale se weźmiemy za to jeden dzwon do ekwipunku. Więc bierzemy sobie ten jeden dzwon i patrzcie. To już tam zwisa. Nie może. Nie może. Dobra. Więc ja już to zniszczyłem. Bo naprawdę... Co? Będę mógł sobie zrobić kolejne łóżko? Nie, nie będę mógł sobie zrobić kolejnego łóżka. Nie! Co? Na hita? Okej. Dobrze, prze-, przepraszam was, ale chciałem wytestować ten mieczyk. Mieczyk. Znaczy się. A może właśnie z wełny byśmy to zrobili, tylko potrzebne mi są dwie białe wełny. No katastrofa. No dobra. Sorry widzowie. Dwie białe wełny. Nie! Nie będę tego robił, więc słuchajcie. Przecież dwie białe wełny możemy znaleźć w tym, bo przecież jak yy, z owcy wypada mięso, nie, to chyba bewsztyk. Nie wiem już, ale mięso na bank wypada jakieś. I wełna, yo! Ile mamy tej wełny? dwanaście. Dobra, mi jest potrzebne tylko cztery. No dobra, cztery. Cztery mi jest tylko potrzebne. Okej. No naprawdę fajne, fajne tutaj są mapeczki, więc myślę, że zostawiliście w tej chwili łapeczkę w górę. Ostatnio coś mi z tymi łapeczkami nie idzie. Więc okej, bierzemy tak. Okej. Okej. No i fajnie. Myślę, że w dzisiejszym odcinku odwiedzimy, odwiedziliśmy tą, tą, no i musimy odwiedzić w dzisiejszym odcinku wszystkie, bo nie odpuszczę, nie odpuszczę. Choć żeby odcinek miał się... Co? Krzesiwo? Co ja zrobiłem z krzesiwem? Nie wiem. A, próbowałam je skraftować, no tak! Bo ostatnio pracuję nad krzesiwem, słuchajcie, żeby je zdobyć. Tylko te krzesiwo, ciągle myślę o krzesiwie, więc no... Patrzyłem, z czego one ten... Okej, bierzemy jeszcze. Dobra, tak nam wystarczy. Okej. I czekajcie, ja mogę zrobić o tak. No i bardzo dużo półpłytek. Co? Mam tylko dziewięć, a nie. <laughs> Dobra, lecimy na tamtą wysepkę. Widzę, że teraz tutaj od piaskowej do piaskowej. Od takiej jakby mrocznej do mrocznej. Od jakby takiej kwitnącej do takiej też kwitnącej. Od takiej bardziej takiej lasowej, nie? Bo też mam tutaj takie pięki postawione.
Do właśnie bardzo lasowej. No powiem, że mi to się podoba. Więc bierzemy dziewięć. What? O nie, widzieliście to? Ja bez shiftu. O, ale mi serce bije, słuchajcie, wow, po prostu niemożliwościowe. Bierzemy, bierzemy szybko. Ja jestem NatrunYT, wpadajcie na mój kanał i może niedługo coś Froncik gra, więc wpadajcie też na jego kanał. No, ale no, wpadajcie na mój kanał, więc mam nadzieję, że Froncik coś tam na swoim kanale pracuje, ale okej. Bierzemy. W ogóle co? Krzesiwo? Naprawdę krzesiwo, coś to może spalić całą wyspę. Dobra, to słuchajcie widzowie, zagłosujcie w komentarzu, jaką wyspę spalamy. Czy może tą, czy może tą, czy może o tą. Ty, to się da podpalić? O nie. Dawaj tu. Ej, co? Jak to się szybko marnuje? Dobra. Chcę to podpalić. Dobra. Odłożę sobie te krzesiwo na razie do paczuszki, która mi doszła chyba w drugim odcinku. Tak, ona mi doszła w drugim odcinku. O, siema, mały kurczak jest też z nami, kurczak Bobo. Właśnie, nazwałam teraz kurczaka kurczak Bobo, ale on pewnie później spadnie, prędzej czy później spadnie. O nie, nie mogę się ruszać. Kurczę, o nie. E, bo widzicie, takie coś mi się wyświetliło, czekajcie. Dobra. Już. Takie wyświetliło mi się, że jestem na Minecrafcie, nie? Gdzie jest kurczak Bobo? Kurczak Bobo, siema kurczak, mam dla ciebie mięso. Surowa baranina? Co? Nie chcę surowej baraniny. O, mam surową baraninę, kurczę. Jestem tak trochę głodny, burczy mi w brzuchu, więc lecę se coś przegryźć. Okej. Pieczonego kurczaka nie, trochę mi się tego nie chce jeść. Pieczona baranina, właśnie to chciałem sobie przegryźć teraz na ząbek. No nie, ja nie lubię krów na mojej wyspie. A może właśnie ten mieczyk, słuchajcie, zjem trochę tego, ja, ale będę gruby. Dobra, zjem trochę tego. Dobra, zjadłem cały. Może właśnie ten mieczyk, diamentowy mieczyk od dwa jest potrzebny na to, żeby jakby tutaj zgenerowało się tutaj coś, żeby właśnie to spychnąć. No nie wiem, moim zdaniem to jest głupie. Po co mamy y, jakieś zwierzaki stąd spychać? Choć może O nie, szybko, pyk. Sorry, że tak wolno to robię, ale muszę tak wolno to robić. Okej, odcinek już trwa piętnaście minut, więc myślę, że na tym bym już na, właśnie teraz kończył. Odwiedziliśmy trzy wysepki, tamtą odwiedzimy w czwartym odcinku. I może, ale może, nie obiecuję wam, może się pojawi gdzieś tam wyspa, tam albo tam nawet. Ale nie obiecuję wam, bo nie wiem, nie wiem w ogóle, czy się coś pojawi, czy w następnym odcinku będzie bardzo nudno, ale miejmy nadzieję, że się pojawi, więc ja jestem Natrun, więc właśnie o to, o to chodzi, żebyście pod tym filmikiem zostawili suba. Jeśli, jeżeli jesteś nowy, nowa, no to zostaw tego jedynego suba z dzwoneczkiem, żeby żaden filmik cię nie ominął na moim kanale. Więc, bo teraz będę tyci bardziej wgrywał odcinki, bo bardziej będę nagrywał te odcinki, więc ja jestem Natrun, zostaw, jak mówiłem, subskrypcję i łapkę w górę. Więc ja już się z wami żegnam. Oklaski. Oklaski dla was, okej, klaszczemy dla was, więc słuchajcie, teraz może sobie pomachamy, więc siema. No i oczywiście, czemu nie zatańczyć na koniec, więc siemaneczko.